Cześć! Dziś mamy możliwość porozmawiać z kierowcami aut, które nie do końca są rajdowymi czy wyścigowymi wydmuszkami, a, a pojazdami, które biorą na co dzień udział w ruchu ulicznym. E, I między innymi właśnie takim pojazdem dysponuje Piotrek, z którym się spotkaliśmy. Piotrze, witaj. Zauważyliśmy, że dzisiaj bawisz się po torze całkiem nieźle swoim Peugeotem dwieście sześć. Powiedz, skąd tu się w ogóle wziąłeś, odkąd jeździsz?
Zaszczepiłem się rok temu. E, autem przejechałem pierwszy raz tutaj też na Classic Cup. Bardzo mi się spodobało. Auto nie jest doinwestowane, nic nie zrobione całkowicie, jest e, samochodem takim seryjnym, jak wyszedł z fabryki i to dla mnie było najważniejsze.
Mhm.
I jeżdżę, tak, dwa litry, tylko motor większy, żeby nie jeden, jeden i, i to wszystko.
Jasne. Jakieś modyfikacje większe? Nie chyba.
Jedyna modyfikacja w tym samochodzie, odkąd nim jeżdżę, to są opony z przodu założone, takie troszkę lepsze i to wszystko, żeby się nie ślizgał.
No tak, opona to podstawa, tak, więc mamy w sumie nie za duży budżet, a faktycznie możesz się bawić jak nie jeden i czerpać przyjemność i radość z jazdy jak nie jeden kierowca wyczynowego samochodu, prawda?
No. Tak jest. Auto nie jest tajemnicą, kosztowało cztery tysiące złotych, zainwestowane opony, e, z, z, w sumie więcej to nic tutaj nie jest robione w tym samochodzie i tak jeździ, spisuje się świetnie, jeżdżę cały czas.
I jest fan.
Tak jest.
I człowiek ma dwie nerki podobno, więc naprawdę nie trzeba rujnować swojego rodzinnego budżetu i sprzedawać części ciała, żeby się bardzo dobrze bawić i zacząć swoją zabawę w motorsporcie. Więc jak widzicie, można, można. Zachęcamy w takim razie do zabawy, a Tobie życzymy dalszych sukcesów i do zobaczenia gdzieś na kolejnych torach.
Do zobaczenia.
Dzięki.
Dziękuję bardzo.
Właśnie poznaliśmy kolejnego entuzjastę motorsportu, Piotra, który na dzisiejszą imprezę przyjechał swoim Cinquecento Sportingiem z dziewięćdziesiątego szóstego roku. Piotrze, skąd się wziąłeś na tej imprezie?
Z Warszawy przyjechałem. Po prostu wyciągnąłem samochód z garażu i przyjechałem tutaj na Kielce.
Jasne, co się stało, że zachciało Ci się brać udział w sportowej imprezie, bo, bo na takiej się znajdujemy?
Znajdujemy się na Kielcach. Jeszcze nigdy nie jeździłem po Kielcach. To jest naprawdę e, ciekawy tor, przede wszystkim ze względu na tą część e, leśną, na część górską. E, przypomina troszeczkę Norda, znaczy się Nordschleife. W związku z tym no, musiałem się przejechać.
Dokładnie tak. Powiedz, e, co sprawiło, że chciałeś wziąć udział w ogóle w takiej imprezie sportowej, oprócz tego, że zobaczyć tor, tak? Czy coś, jazda po torze coś Ci dodatkowo daje, oprócz przyjemności?
Tak, tak. Znaczy jazda torowa oczywiście mm, uczy czegoś nowego, czegoś innego niż zazwyczaj spotykamy na ulicy. Na ulicy spotykamy zwykły ruch, natomiast tutaj jeździmy troszeczkę bardziej ekstremalnie i to jest bardzo dobry em, trenażer, jeśli można to tak nazwać.
Dokładnie, dokładnie, czyli możemy poznać swoje, swoje limity, swoje ograniczenia, ograniczenia naszego samochodu, którym Czasami też poruszamy się w ruchu ulicznym, bo, bo właśnie o tym chcieliśmy też porozmawiać. Samochód, którym dysponujesz, którym dzisiaj przyjechałeś, jest, wygląda na cywilną wersję, którą można z rodziną pojechać nawet na wycieczkę, a jednak możesz, jak widać, wziąć nim udział w imprezie sportowej.
Oczywiście, można spokojnie, bez problemu. E, samochód jest w dobrym stanie technicznym, e, zwykłe serwisy, zwykłe przeglądy, regularna wymiana oleju, klocków hamulcowych, płynu hamulcowego absolutnie wystarcza do tego, żeby sobie pojeździć po torze.
Jasne. Czy jakieś dodatkowe modyfikacje poczyniłeś, żeby sobie przyjechać na tor?
Nie, nie.
Nie, czyli normalnie na kołach przyjeżdżamy bez inwestowania e, olbrzymich pieniędzy e, i można spokojnie się pobawić, poćwiczyć i zwiększyć przy okazji swoje umiejętności i be-, poprawić bezpieczeństwo poruszania się na co dzień, prawda?
Zdecydowanie tak, każdemu polecam.
Super, świetnie. Więc polecamy wszystkim, żeby próbowali, bo tak jak mówimy, można z seryjnym autem cywilnym przyjechać i naprawdę pobawić się, pomimo tego, że tutaj niektórzy startują prawdziwymi potworami, to nadal jest kupa zabawy.
Szczególnie w takim samochodzie jak ten.
Dokładnie. Super, dziękujemy Piotrze w takim razie za rozmowę, sukcesów i do zobaczenia być może na innych torach.
Również dziękuję. Dziękuję bardzo, na pewno, na pewno.
Fajnie, dzięki. Teraz porozmawiamy z Adamem, właścicielem pięknego B M W E trzydzieści w wersji I S. Adamie, cześć. Powiedz nam, skąd się wziąłeś na tej imprezie?
Do udziału w imprezach sportowych dla klasyków wciągnął mnie kolega jeżdżący Fordem Sierra. Poza tym nie ukrywam, że lektura Classic Auto zachęciła mnie do udziału w tych imprezach.
Mhm.
Jest to mój czwarty udział na etapach Classic Auto. Oprócz tego kilka razy byłem na imprezach dla klasyków organizowanych na Pomorzu, skąd pochodzę.
Jasne. Powiedz mi, czy w jakikolwiek sposób przygotowywałeś so-, sobie swoją B M kę do udziału w dyscyplinach w zabawie w sport?
Do wyścigów, czy tam do zabawy w sport, jak to nazwałeś trafnie, jedyną, jedyną rzeczą, którą zmieniłem, są opony. Są to opony, które lepiej rzeczywiście nadają się do tego, żeby pokonywać w nich zakręty.
Jasne.
Poza tym jest to samochód absolutnie fabryczny. Więcej zachodu miałem z tym, żeby przywrócić w nim ten stan fabryczny, ponieważ jest to auto, które budzi ogromną pokusę wszelkich modyfikacji.
No tak.
Tak więc w momencie, gdy go kupiłem, to było około pięciu lat temu, przywróciłem go do stanu fabrycznego.
Mhm. Jasne.
I przyjemność z jazdy nim na torze jest naprawdę...
No tak, czyli oprócz, oprócz przyjemności z posiadania jednak można się bawić też w motorsport takim autem, niekoniecznie, niekoniecznie rajdową czy wyścigową wydmuszką i wydając e, dziesiątki tysięcy czy niektórzy miliony złotych, faktycznie można czerpać przyjemność e, nawet za nieduże pieniądze, tak?
Absolutnie tak, zgadzam się całkowicie z osobami, które Przyjeżdżają na takie imprezy dla dobrej atmosfery, dla dobrego towarzystwa, po to, żeby poznać ludzi, poznać ciekawe auta, których na co dzień nie widzimy. A wiele z tych aut udowadnia, że już ta ich specyfikacja fabryczna umożliwia całkiem fajną jazdę.
Tak, czasami wystarcza. Dziękujemy, Adamie, w takim razie za rozmowę i do zobaczenia też na innych imprezach pewnie.
Dzięki serdecznie. Do zobaczenia.
Powodzenia.
Cześć.
Cześć Maćku. <laughs> Zauważyliśmy, że ścigasz się dzisiaj, czy bierzesz udział w imprezie sportowej dzisiaj e, bardzo fajnym Daihatsu Charade.
Witam, Piotr.
E, wszystko wygląda i wskazuje na tym, że jakichś olbrzymich sum bajońskich nie wydałeś na to, żeby ścigać się tutaj e, tym samochodem. Powiedz, skąd się, skąd się tu wziąłeś, co cię przy, przyprowadziło na tą imprezę?
No to tak. I tak, pomysł się zrodził z tego, że nasz kolega wyścigowy Marek Pałacha, który się też ściga od długiego, długiego czasu, miał kiedyś właśnie takie Daihatsu i jeździł nim sobie, wygrywał, zdobywał jakieś sukcesy i samochód został zaparkowany u niego. I podłapałem, pomyślałem, dobra, będzie teraz moja szansa, spróbuję, zobaczymy, do-, zapytam się organizatorów, czy mogę spróbować, czy mogę wystartować, no i, no i tak tu jestem, no.
Jasne. Jesteś, czyli spełniasz też swoją pasję, którą jest sport motorowy, tak?
Dokładnie, tak.
E, przy okazji mając samochód, który też pochodzi jakby z twojej, z twojej przeszłości, historii, dobrze Ci się kojarzy, tak?
Dobrze mi się kojarzył, zawsze mi się dobrze kojarzy.
<laughs> Dobra, czyli, czyli niekoniecznie musi to być Subaru, Lancer czy inna nie wiadomo jaka maszyna. E, wystarczy samochód, e, który można za w sumie niewielkie pieniądze relatywnie kupić, a brać udział w imprezach sportowych, tak? I realizować się i ćwiczyć jako kierowca sportowy, bo umówmy się, ale jesteś już sportowym kierowcą, tak?
Tak, dokładnie.
W takim razie.
No, chyba można tak powiedzieć.
E, biorąc dokładnie tak, więc widzicie, tak jak Maciej, można jeździć, można jeździć także autem, którym możemy bawić się na co dzień, możemy jeździć na co dzień po ulicach, albo który jest naszym, e, naszym oczkiem w głowie i który sobie wymarzyliśmy. I nadal korzystać z niego na torze wyścigowym e, i bawić się w sport, prawda?
I nawet jest to lepsze rozwiązanie, bym powiedział, bo jeżeli się zaczyna w sporcie, to nie jest się za bardzo doświadczonym, popełnia się błędy, nie ma się też za dużo pieniędzy, żeby na to wydać, no bo czemu wydawać pieniądze na pasję, na której się człowiek nie zna, jeszcze się nie orientuje, więc
Dokładnie. Dokładnie, dokładnie. Może nam się nie spodoba wcale.
może nam się nie spodoba. I po pierwsze mało się wydaje, a po drugie jak się zaczyna, to też się niewiele umie i szybki samochód, wydać na niego miliony, to po pierwsze człowiek się boi nim jeździć, a po drugie nie umie wykorzystać jego potencjału w pełni, więc to jest dobry sposób, może nie koniecznie Daihatsu, bo na pewno są lepsze, bardziej rozsądne opcje i nie mówię, że też był to samochód tani, ale też jest tak rzadki i tak niespotykany, że na pewno troszeczkę musiałem powydawać do-, częściowo i pewnie są lepsze opcje i bardziej rozsądniejsze.
Dokładnie tak. Dokładnie to. Dokładnie tak. Dokładnie tak. Natomiast można ćwiczyć, uczyć się, jeździć wszystkim.
Dokładnie. Ważne, żeby miało cztery koła.
Do czego? Dokładnie, do czego zachęcamy. Więc dziękujemy Ci, Macieju, za rozmowę, sukcesów i do zobaczenia na torach w innych miejscowościach.
Dzięki. Dziękuję bardzo.
Dzięki bardzo.
Teraz poznaliśmy Aleksandra, właściciela pięknej Sierry Cosworth, e, która chyba fabrycznie już była troszeczkę przystosowana bardziej do zabawy motorsport. Powiedz proszę, jak zaczęła się Twoja zabawa w, w motorsport czy starty tym samochodem?
E, motorsport zaczęła się tak, że e, kiedyś przewiózł mnie kolega Sierrą, trochę mocniej, trochę słabszą niż ta, ale e, czteronapędową i stwierdziłem, że e, trzeba kupić coś mocniejszego, ponieważ najmocniejszą wersją dostępną Sierry wtedy był Cosworth, więc zawsze o tym marzyłem. No i tak zbierałem, zbierałem, ceny rosły, ja zbierałem, ceny rosły, <laughs> aż w końcu e, udało się zebrać odpowiedni budżet, żeby kupić auto.
Jasne, auto jest piękne i rzadkie, e, więc też dość cenne. Natomiast powiedz mi, czy oprócz fabrycznego wyposażenia, czy jakichkolwiek innych modyfikacji poczyniłeś, poczyniłeś jakieś modyfikacje w tym aucie?
E, znaczy dałem trochę jakieś takie sportowe klocki, e, wymieniłem amortyzatory na trochę twardsze i to wszystko.
Mhm, no tak. I to wszystko.
E, więcej nic e, nie trzeba było, bo samochód jest dostatecznie mocny.
No tak.
E, udało mi się kupić dość zadbany egzemplarz, e, no przy którym wiadomo, no trzeba było coś tam porobić, bo jest jednak samochód ma trzydzieści trzy lata, e, więc nie jest pierwszej świeżości, ale e, zależy mi na tym, żeby zachować jego jak najbardziej e, oryginalny kształt i jak najbardziej zbliżone parametry.
No tak.
Oczywiście to nie jest samochód, którym możemy codziennie jeździć, e, bo jak każdy stary samochód e, w porównaniu do nowego, no ma pewne mankamenty, ale oczywiście można.
Jasne, ale można, tak? Ale można, jak sobie porównamy tutaj to, te auto do innych, które biorą udział w dzisiejszej imprezie, to nim można, <laughs> tamtymi nie, tak?
Tak.
Więc jak widzicie, kolejny raz można, można, więc można wziąć swoje nawet cywilne auto i wychuchane, przyjechać i poćwiczyć na torze i poczuć tej nutki adrenaliny i emocji związanych ze startem w imprezie sportowej. Dziękujemy Ci, Olku, w takim razie za rozmowę i sukcesów i powodzenia życzymy.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
<laughs> Dzięki, do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Teraz porozmawiamy z Marcinem, właścicielem dość ciekawego auta, które tutaj w porównaniu do innych niektórych sportowych samochodów rzuca się w oczy, czyli Mitsubishi Galant w kombi. Cześć Marcinie, powiedz, co się stało, że w takim autem zdecydowałeś się wziąć udział w imprezie sportowej.
Witam, cześć. No, ponadroczna regeneracja podwozia. Nie zmieniłem układ hamulcowy. Kolega stwierdził, że jak już tak fajnie i szybko wygląda, to wypadałoby zabrać to na tor i przetestować. No i oto jestem.
Dokładnie, bo auto wygląda fajnie, bo jak z zewnątrz popatrzymy, to jest to naprawdę w bardzo fajnym stanie, pięknie prezentujące się auto rodzinne i to kombi, w środku skóry, e, pełny wypas, tak, <laughs> automatyczna skrzynia biegów.
Automacik.
E, oczywiście hamulce tutaj widać zdradzają troszeczkę e, charakter auta, bo fabrycznie ma troszeczkę koni pod maską, więc jest, e, czasami trzeba czymś to ogarnąć.
I można takim autem rodzinnym również wziąć udział w imprezie sportowej, jak widać, tak? I to też czasami e, mieć szansę objechać trochę mocniejszych aut jeszcze albo przystosowanych do zabawy sport.
Tak, dzisiaj udało objechać się dwie imprezy Subaru, także lecz taka pogoda jest, że jednak sprzyja trochę mniejszym mocom w samochodach.
No tak, i umiejętnością, bo to jest też najważniejszy element auta, ten łącznik między pedałami i kierownicą i czasami łącznik potrafi wygrać imprezę nawet z dużo droższymi konkurentami i posiadającymi dużo więcej mocy, tak?
Łącznik, tak. Łącznik to podstawa.
A tutaj na deszczu to weryfikujemy bardzo szybko, tak? Fajnie, fajnie, czyli widać, jak widzicie, nawet rodzinnym autem można bawić się spokojnie w motorsport, można przyjeździć, pojeździć, a przy okazji nauczyć się ogarniania auta w ruchu ulicznym, tak? W różnych nie, nieoczekiwanych sytuacjach.
Tak, właśnie tutaj na tym dużym zakręcie trochę przesadziłem z prędkością wejściową, no i niestety obróciło. Ale jestem po zmianie opon, testuję inną konfigurację i pomimo tej obrotki udało się wykręcić ciągle lepszy czas, także jeszcze powalczymy do końca dnia.
Super, fajnie, to życzymy powodzenia i do zobaczenia być może na innych imprezach.
Dziękuję, będę na pewno.
Dzięki wielkie.